Kolejna sesja, kolejny raport z prac. Kombinowałem trochę z platformami. Próbowałem uzyskać jakąś modularność, ale nie jest to proste z tym zestawem asetów. Dostrzegłem to, że robię osobny tileset do każdej z nich. Przebudowałem więc ten system, żeby każda scena platformy korzystała z jednej instancji tilesetu. Możliwe, że w kolejnej iteracji zamiast małych platform będą większe i bardziej skomplikowane moduły. Pojawia się tutaj dobra praktyka w Godocie, żeby dzielić na projekt na bardzo granularne, małe sceny i potem budować z nich kolejne elementy. I tutaj widać, że nawet tileset opłaca się wydzielić do osobnej sceny, żeby potem móc go dołączać do innych scen, które będą go wykorzystywały. No i pojawiła się refleksja nad postacią gracza. Podczas kombinowania ze skakaniem postaci doczytałem sobie kilka istotnych informacji, a mianowicie, że Static Body dwa D jest obiektem statycznym, nieporuszanym przez silnik fizyczny, bierze udział w wykrywaniu kolizji, ale nie porusza się w odpowiedzi na nie. Najczęściej używa się go do obiektów będących częścią środowiska i nie wymagających dynamicznego zachowania. I właśnie w ten sposób używam tego node'a. Rigid Body dwa D. Ten node implementuje symulowaną fizykę dwa D. Niekontrolowany bezpośrednio, ale przez aplikowanie do niego siły, grawitacji, impulsów i tym, i tak dalej, yy, dla której silnik oblicza wynikowy ruch. W pewnych okolicznościach da się nawet wykorzystać jako obiekt gracza, ale jednak w wypadku platformera będzie problematyczny i dosyć trudny do kontroli. Skakanie jest takim przypadkiem. Lepszy więc będzie inny node. Character Body dwa D. Wcześniej y, zdaje się nazywany Kinematic Body dwa D. Obiekt z detekcją kolizji, ale bez fizyki. Odpowiedź na wszelki ruch i kolizję nie jest w tym wypadku symulowana, ale wymaga obsłużenia przez kod. Początkowo chciałem y, zastosować impuls do Rigid Body dwa D, żeby zasymulować skok. Natomiast właśnie tutaj wyszło to, że będzie to słaba, słabe w kontroli i nie bardzo da się nad tym zapanować.
Tak więc zamieniłem naszego bohatera na character body dwa D, kopiując animację. Użyłem też gotowego skryptu z GitHuba do obsługi ruchu, natomiast dodałem brakujące animacje i odwracanie sprite'a. Dzięki temu uzyskałem dokładnie to, co chciałem, natomiast zdecydowanie teraz jest to lepsza wersja głównego bohatera. Pewne szczegóły wymagały naprawy. Było to trochę denerwujące, że podczas zjeżdżania w dół wyraźnie chudszy sprite nie dotykał ściany. To wszystko wina Collision Boxa. No i fakt, że po dobiegnięciu do ściany natychmiast przechodził w tryb zjeżdżania w dół. Mm, tutaj było wykrywane, że po prostu sprite jest na ścianie. Obydwie te rzeczy dało się naprawić w dość prosty sposób, ponieważ w skrypcie możemy zmienić szerokość Collision Boxa, tak żeby obejmował on dokładnie sprite i nic więcej. Natomiast co do y, zjeżdżania w dół, teraz jest ono wywoływane tylko wtedy, kiedy sprite znajduje się w powietrzu. Technicznie nie dotyka podłogi, natomiast dotyka ściany. Mamy już Szymona, który ślizga się i skacze. W kolejnym kroku chcę dodać jakieś urozmaicenie rozgrywki. Do usłyszenia i do zobaczenia.